Okej, a więc cześć, witajcie, ja jestem Adam, dzisiaj gramy sobie w Minecraft, tak gramy sobie w Survival, bo że zacząłem tak trochę inaczej, ponieważ już sobie tu wziąłem ity jakieś fajne, tu widzicie, sobie ogarnąłem latarenkę, tutaj o, mamy nasionka, które przed chwilą zapytałem, mam siekierkę i mieczyk, okej. I powiedziałem sobie przed siebie, że tutaj drzewa skupiemy, o, weźmiemy sobie tego kuraka, o, weźmiemy mięsko, sobie skupiamy drzewo, to jest skrzynia, czemu ta skrzynia tu jest? Księga Fafika. Netherowe buty. Co to jest księga Fafika? O co chodzi? Cześć, jeśli to czytasz, to znaczy, że znalazłeś skrzynię, którą ukryłem. Porządnie ukryta. Skrzynię powinien znaleźć jeden z Co? Skrzynię powinien znaleźć jeden wybraniec, który będzie w stanie zapanować nad mocą, jaką uzyska. To jakąś moc uzyskamy, widzowie. Chyba że to nie my jesteśmy wybrańcem. Zobaczymy, widzowie, zobaczymy. O co chodzi? Panować nad mocą, jaką uzyska. W skrzyni znajdują się buty do chodzenia po lawie. Buty do chodzenia po lawie? Grany, jak buty do chodzenia po lawie? Tam były chyba zwykłe netherowe buty, ale zobaczymy za chwilę. Niedaleko ciebie jest portal do piekła, w którym możesz przetestować swój nowy sprzęt. Będziemy testować buty do chodzenia po lawie, czujecie to, widzowie? Ale pamiętaj, z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. <laughs> Pozdro, czarodziej Fafik. <laughs> Czarodziej Fafik nam dał buty, widzowie. To są te buty? Tak, są te buty. Tam jest portal, dobra. To musimy zmienić, widzowie, te buty na te buty. I idziemy do portalu? Idziemy do portalu, tylko jak tam wejść teraz, widzowie? Żeby nam się udało tam wejść. Widzowie, zostawcie łapeczkę dla czarodzieja Fafika, może da nam jakieś kolejne ity w następnych odcinkach, bo na przykład uzna, że jesteśmy spoko i dobrze zadziałaliśmy z taką mocą. Jak ja chcę wejść do piekła bez takimi itami, to jest chyba zły pomysł. Ale dobra, sprawdźmy te buty, czy działają one w lawie, czy to nie był fake, bo może to był fake, widzowie, a my się nabraliśmy. Tylko teraz znaleźć tu lawę. Ogólnie gram na wersji 1.17 i tak szczerze, no ale dobra, mamy lawę. Ej, byku, odejdź ode mnie. Byku, no on mnie zabije za chwilę. Byku, stary, weź tam, odejdź stąd. Więcej was tu matka nie miała? Dobra, widzowie, spadliśmy z tego miejsca, trzeba jeszcze raz tam wejść. I szybko znaleźć te buty, bo to będzie słabo, jak ich nie znajdziemy. Gdzie te buty były? Gdzie ja je miałem? Ej, widzowie, będę płakał, jak ich nie znajdziemy tych butów. Tam było. Czy one tam dalej są? Ich już tam nie ma. Ten zwierzak nam je zabrał, widzowie. Co my teraz zrobimy, jak nie mamy tych butów? Nie wiem. Widzowie, mamy problem duży. Ale trzeba tam chyba zejść. O, tak, mamy to, widzowie, mamy te buty. Widzowie, mamy te buty, dobra, udało nam się zebrać. Tylko trzeba się ukryć. Bo nie mamy już na przykład miecza. Ale dobra, trzeba znaleźć chyba...
My chcemy tak to testować, widzowie, że tam spadniemy do tej lawy. Ja się boję, że te buty nie zadziałają, widzowie. Nie ufam czarodziejowi Fafikowi. Ale dobra, widzowie, zjedzmy to. I spróbujemy tam wpaść, żeby przetestować te buty, widzowie, bo... Dobra, spadamy. Nam się znowu tego zrobić. Nie wiem, widzowie, nie mam pojęcia, czemu na mnie to nie wyszło, ale no to było dziwne. Jakby to but nie zadziałało w tej lawie. Myślałem, że to zadziała. Ta skrzynia tu była, czy nie? Bo już nie wiem, jestem pogubiony tym, co się tu dzieje, widzowie. Ja nie wiem, co się tu dzieje. Kolejne buty? Fafik wiedział. Co Fafik wiedział? Tak jak myślałem, nie udało ci się poprawnie wykorzystać tych butów. Ale nie martw się, każdy się uczy. Niedaleko ciebie znajduje się małe jeziorko lawy. Tam możesz je łatwiej przetestować. Okej. To chodzi o to jeziorko lawy. Tego pójdźmy tam. Tylko żeby się nie zabić przy okazji. Bo już kolejnej śmierci dzisiaj nie chcę. I tak ledwo nam się udało te buty znaleźć. Nie. Naprawdę chodzimy po lawie. My chodzimy po lawie, widzowie, naprawdę chodzimy po lawie w Minecraft. Ej, tego się nie spodziewałem. Te buty mogą dać nam takie możliwości, widzowie. Trzeba znaleźć więcej lawy, trzeba znaleźć więcej lawy. I popróbować, czy na innych jeziorkach może to jest jeziorko ustawione. O, gonią mnie szkielety. Szkielety mnie gonią, trzeba znaleźć kolejne jeziorko lawy. Zobaczyć, czy na innych jeziorkach też działa, bo może to na przykład działało tylko przez to, że Fafik może stworzył, czy coś, nie wiem. Bo mnie tu gonią moby i trzeba uciekać, bo to jest niebezpieczne, widzowie. Dlatego jeśli spodobał wam się taki odcineczek, zostawcie łapeczkę w górę i ogólnie możecie zostawić coś, nie wiem, jeszcze i napisać, czy też jesteście w szoku. O, mamy lawę. Jakąś ładną. I jak? Czy to zadziała tutaj? Nie, to nie działa tutaj, to nie działa tutaj. Palę się. Czemu to nie zadziałało? I co, zdedam, nie? Nie zdedałem, widzowie. Trzeba iść szybko po te buty, trzeba je odzyskać. I musimy nauczyć się ich używać. Nie wiem, ile nam to odcinków zajmie. Natomiast musimy lecieć jak najszybciej, odzyskać te buty. Bo te buty są dla nas ważne, bo te buty mogą dać nam naprawdę wiele możliwości, jak nauczymy się ich dobrze używać. Tylko nas tu gonią moby, szalone i dzikie i niebezpieczne moby. Gdzie była ta lawa?
Nie mam teraz pojęcia, widzowie. Trzeba zobaczyć, gdzie jest jakiś przebłysk jasności. Bo creeper dostał w dupę. Nie widzę, ja tu nie widzę przebłysku jasności nigdzie. Taki jest problem. Okej, widzowie, udało nam się dojść do tego miejsca. Naprawdę, dużo mi to jakby... Dużo mi to... Jak to się mówi poprawnie? Długo mi to zajęło i dużo mnie to kosztowało. Ale ja chcę się nauczyć, jak korzystać z tych butów. Z czego to może zależeć, że ta lawa czasem działa, czasem nie. Może to na przykład jakbym... To musi być powiedzmy na jeden blok lawa? Nie no. Nie wiem, czy ja chcę to zostawiać. Musiałbym coś zjeść, żeby mieć, powiedzmy... Ja mam te buty na sobie, ja je mam. One zaklęci mają. Więc powinno to działać. Zabijmy tą owcę, żebyśmy sobie odnowili HP. Okej. Już come on, szybko, szybko, okej. I nam się odnowiło. I teraz przetestujmy to, czy to będzie działać. No nie działa to, nie działa to, nie działa to, nie działa to. Ewidentnie to nie działa. Gdzieś woda? Znowu się wywalę jak debil, znowu się wywalę jak debil. Szybko, szybko, woda. 1 HP, widzowie. Potrzebuję jedzenia, potrzebuję jedzenia, jakaś ta świnka jakaś mi da HP. No, dasz mi jedzonko, świnko, dasz mi jedzonko, nie? Dasz mi jedzonko, świnko, dasz mi jedzonko. Dasz mi jedzonko, świnko. Dziękuję za jedzonko, świnko. Smaczne jedzonko, świnko. Dobra, widzowie, <laughs> uciekamy stąd. Mamy but, tyle nam wystarczy do szczęścia. Eluwina.